Witajcie. No jednak święta to magiczny czas. Andrzej Żuromski dotrzymuje pierwszy raz w życiu słowa. Brawo, brawo Andrzej, pokazałeś. Miejmy nadzieję, że też przelejesz te pieniądze. Miejmy nadzieję, że też na początku roku, jak ty to mówisz, dwudziestego drugiego, <laughs> wyjaśnisz nam kurwa wszystko. Do, te, odpowiesz na wszystkie pytania jeszcze i będziesz prowadził dobrze tą swoją akcję. Życzę tobie tego w te święta. Ech, bo miałem tylko tutaj Andrzeja chwalić, ale on zdążył mnie wyprzedzić i wrzucił swojego live'a znowu z głupkowaniem i obrastaniem w dumę, bo znowu mu się coś udało. Wiadomo, jak to Andrzej, prosta machina, jak coś jest tak, to już ura bura, szef podwóra, kurwa. No, to tak to jest, jak ludzie kończą technikum pszczelarskie, zawód zbijanie bąków i wydobywanie miodu z uszu. No tacy to są ludzie. Ha, ale jeszcze jest jedna sprawa. No, Sobota, powiem wam, swoim numerem mnie zaskoczył. Nie jestem ani jego fanem, ale numer jest, kurde, taki w miarę, w miarę. Wraca do rapu, miał też nie wracać, ale nagle wraca. Okej, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, jeszcze raz wszystkiego dobrego na te święta. Spędźcie go rodzinnie, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.